Sprawdziłem manetkę, silnik oraz wiązkę elektryczną. Ostatnim elementem jest ten moduł, czyli popularne B S I. W przypadku Clio znajduje się po lewej stronie pod deską rozdzielczą. I tak naprawdę muszę go rozebrać, żeby dowiedzieć się, co się dzieje. I co tu się dzieje? Dlaczego rozbieram? Dlatego, że często gęsto dochodziło do sytuacji, że pojawiały się na ścieżce drukowanej zimne luty. Był niekontakt i stąd brak funkcjonalności. Jakoś te zaczepy są mocno wymęczone, już widzę. Jak go już wbrałem do ręki, coś gruchało i wiedziałem, że nasi tu byli. Nie ma śruby mocującej. Trochę się uziemię. Dobrze nie wygląda, ale nie chciałbym go uszkodzić. A tak wygląda w środku. No tak, nie ma wątpliwości. Te wszystkie fragmenty, które są trochę opalone, mówiąc wprost, oznaczają, że problem w tym samochodzie z tym modułem pojawiał się wcześniej i ktoś go próbował naprawić. Naprawić poprzez właśnie wyeliminowanie tych połączeń, które nazywamy zimnym lutem.
Nowy moduł B S I potrafi kosztować majątek nawet kilka tysięcy złotych. Wyjścia są dwa. Albo poszukać używki, albo naprawić stary. Do takich małych lutów przyda się precyzyjna stacja lutownicza. Usuwanie zimnych połączeń polega na ich ponownym rozgrzaniu i uzupełnieniu cyny. Niestety każdą nóżkę trzeba tak potraktować z osobna. Na tej płytce jest ich ponad dwieście.
Trzy godziny. Tak naprawdę ścieżka, którą obstawiałem na początku, okazała się być sprawna, natomiast Kuba zauważył, że te główne gniazdo ktoś wcześniej już próbował przelutować. Całość żeśmy oczyścili, jeszcze raz wszystkie luty zostały poprawione. No i to wszystko, co możemy zrobić. Jeszcze raz zmyję wszystko alkoholem. I jeżeli zadziała ten moduł, to oczywiście całość pokryjemy specjalnym lakierem.
Używane moduły do tego auta kosztują od dwustu do pięciuset złotych. Zawsze to jednak loteria. Może poprawienie ścieżek pomoże. Czas na test.
Wszystko podpięte, zapłon i wycieraczki.
Słyszycie? Włączone i wyłączone.
Brawo! Główna usterka usunięta. Cena części zero złotych. Policzyć można jedynie czas pracy mechanika. Wliczając przelutowanie, ta naprawa powinna kosztować około trzysta złotych. Przy okazji naprawiły się dwie niedziałające rzeczy. Ogrzewanie szyby i przycisk do central zamka.